Pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczką walmy ich. Znów. A, a dlaczego nie?
A, a,
Pałeczką, pałeczką, pałeczką posłów dwóch. Pałeczką, pałeczką, pałeczką tam i tu. Pałeczką w posłów dwóch. Aha, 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 aha. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów. Gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów. Gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów. Gdzie spojrzeć, pałeczka, pałeczka tam i tu. Pałeczką walmy ich. Znów. A, a dlaczego nie?
a, a,
Pałeczką, pałeczką, pałeczką posłów dwóch. Pałeczką, pałeczką, pałeczką tam i tu. Pałeczką w posłów dwóch. Aha, aha. Mogę cię pożegnać ładnym słowem, a ty mi odpowiedz.
Dobrze.
Cześć, patostreamerze.
Nie rób tego błędu.
Tak?
Tak. Uznany, szanowany, wykształcony, dyplomowany pan profesor Wielomski mówi, że my jesteśmy cesarzami patostreamu.
Tak? Cezarze, ach, wybacz mi, wybacz zaś.
I ty przeciwko mnie, Wojtu, Wojtusie?
Nie, to z, czy, z czystej ignorancji niewyuczonej. To, a e, mówię tak, a, mówię tak, Ave Cezar morituri te saluta!
Ależ, a zaliż to jakże. Awe ja!
Ave on! <laughs>